Trasa ma długość siedemset dwadzieścia pięć metrów, różnica poziomu sto dwadzieścia pięć metrów. Trasa jest dosyć szeroka, około czterdzieści metrów. Posiadamy wyciąg narciarski orczykowy, talerzykowy o przepustowości około siedmiuset osób na godzinę, co powoduje, że na tym stoku nie ma w ogóle tłoku. Stok jest typowo rodzinny, z boku są też małe wyciągi, jest szkółka narciarska i posiadamy wypożyczalnię. Wyciąg jest połączony bezpośrednio z kotelnicą i z kaniówką. Można korzystać ze wspólnej karty Tatry Super Ski. Wyciąg działa od godziny dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Stok jest oświetlony, utrzymywany ratrakiem i oczywiście sztucznie naśnieżany.